Cześć, jeżeli odcinki z maratonu Ci się podobają, przypominam o subskrypcji, łapce w górę oraz zapraszam Cię na mojego Instagrama. My już zaczynamy. Ten film został stworzony na licencji C C, a treści są odczytane z Harry Potter Wiki z artykułu, do którego link znajdziecie w opisie. Historia. W dwa tysiące czternastym roku James wraz ze swoją rodziną oglądał finał Mistrzostw Świata w Quidditchu. Kilka dni przed meczem jego tata przedstawił mu i jego młodszemu bratu Albusowi, szukającego bułgarskiej reprezentacji narodowej w Quidditchu i starego współpracownika ojca Wiktora Kruma. James roześmiał się, kiedy Albus nieomal spadł ze strefy V I P, dopingując, kiedy Flores strzelił pierwszego gola podczas gry, ale ich wujek Ron uratował go, łapiąc za tył jego szaty. Śmiech Jamesa spowodował, że korespondentka Proroka Codziennego Rita Skeeter, która komentowała mecz na żywo wspólnie z Ginny, zasugerowała, iż mógł popchnąć Albusa. James oklaskiwał Bułgarię, kiedy wygrała turniej. James rozpoczął naukę w Szkole Magii i Czarodziejstwa w Hogwarcie pierwszego września dwa tysiące piętnastego roku i został przydzielony do Gryffindoru ku niespodziewania i rozczarowania Teddy'ego Lupina. Dwa lata później James pojechał do Hogwartu z Albusem, który właśnie rozpoczyna swój pierwszy rok. James właśnie wtedy rozpoczął swój trzeci rok. Do Hogwartu też zaczęli uczęszczać jego kuzyni Victorii, Rose Granger Weasley, Hugo i syn Dracona Malfoya Scorpius, z którym na pewno nie ma dobrych relacji.